Jest matko jedyna. Jest piąta trzydzieści. O, jak widać właśnie. E, buty spakowane, e, strój w pokrowcu e, spakowanym. Mm, zaraz wychodzę i ogólnie to spadł śnieg. Więc mam nadzieję, że zdążymy i że wszystko będzie e, dobrze, że wszyscy będą na czas, łącznie ze mną, więc muszę szybko jeszcze się ogarnąć i, e, i spadam. Słuchajcie, idę na busa, bo o szóstej odjeżdżamy busem z Milanówka prosto do pytania na śniadanie. I nasz występ ma być o godzinie ósmej, a na siódmą mamy być na miejscu. Zobaczcie, jaka, jaka niespodzianka, jaka ładna zima. Zima, ale wsiadajcie, wsiadajcie, wsiadajcie. Tak jest, kolejne osoby dotarły już. Trafiłaś, dzień dobry, dzień dobry. Pomachaj do kamery, Aniu, ładnie, pięknie, dobrze.
No, już niedługo.
Idziemy tam do tych czerwonych drzwi. Od razu idziemy, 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 idziemy. Wszyscy naraz wejdziemy, wejdziemy. Po prostu gdzieś tak, o, no bo tu są jakieś papiery, gdzieś tak się kładźcie na krzesełkach. Ona, o, ta kamizelka była, słuchajcie, pięć razy X L, ona była ogromna, ogromna. Bierzemy wszystko, zakładamy już rękawiczki, wszystko. O, o jak ładnie, super. I pamiętamy o tym, żeby pokazać te rękawiczki trochę dłuższe, tak? Trochę dłuższe. Jolu, Jolu. Jest stresik? Powiedzcie. Nie ma, nie ma stresu.
Nie, z tobą nie ma żadnego w życiu.
Nie ma stresu, nie ma stresu. Zobaczcie, jakie po prostu są wspaniałe, zobaczcie. I jeszcze wszyscy inni, tylko że pouciekali. Tak można, po można, tak można. Uwaga, czwórka stoi, ale zobaczcie, równo ludzi staliśmy.
Najważniejsze jest osobiste zdrowie. Żeby zdrowym być, nie wolno tyć, nie wolno jeść, nie wolno pić, nie wolno żyć. Ja się nie boję tyć, tutaj ucho sobie dam. Pardon, pardon, pytanie jedno mam.
Cza, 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 do przodu, cza, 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 do tyłu, cza, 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 do przodu. Tak jest, do tyłu. I pardon, padam, pardon. Pytanie jedno mam. Głośno i czy czuje pani czaczę? Czy czuje pani czaczę? Głośno. I czy czuje pani czaczę?
Czy czuje pani czaczę? Cza, cza, cza! Ta muzyka będzie...
Bój się.
No, no, numer dowodu? No, bo I ręce, ruszamy rękami, ruszamy rękami, tak? Żeby trochę się rozruszać. Dobrze. I do przodu ręce, do przodu, tak do góry. Super, teraz taki krok do boku, hop, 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 hop. Dobrze, i bierzemy wdech. I wydech. Super, i wdech. I wydech. Superancko. I kolanko jeszcze do góry podnieśmy, raz jedno, raz drugie. Hop, hop. Za siebie, za siebie. Dobrze. Tak jest. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze. Raz, dwa, dwa, trzy. Cza, cza, cza. Dwa, trzy. Uśmiech. Do góry broda. Tak. Cza, cza, cza. Dwa, trzy. Cza, cza, cza. Dwa, trzy. Obrót ładny. Dwa, trzy. Cza, cza, cza. Do tyłu. Hop, hop, hop. Czy czuje pani czaczę? I wiesz, tak na boki się kiwamy wszystko, dawaj, no. Czy czuje pani czaczę? Dawaj, ręce wyżej, wyżej, wyżej rękę. Czy czuje pani czaczę? Tak, tutaj mają być wszystkie ręce do góry, dobra? Okej? Na końcu, dobra?
Czuje pani czaczę?
To wygląda dużo lepiej. Jeszcze jeden raz, tak?
Nie było się.
I głośno, uwaga, trzy, cztery. Cza, cza, cza. Prawda? Dokładnie, okej? Czyli zobaczcie, zróbmy ręce do góry, dobra? One mi tu trzymają, zobacz, na barki, zobacz. I wszyscy jakby idziemy, wiesz.
No, a zadzwoni ci? Telefon wypadnie. Ale wypadnie.
Jak się czujemy? Będzie dobrze? Super. Pani czacze. Czy czuje pani czacze? Dawaj, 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 ręce. Czy czuje pani czacze? Ręce mają być, ręce, ręce. Czy czuje pani czacze? I cza, cza, cza.
Panie i panowie, najważniejsze jest osobiste zdrowie. Żeby zdrowym być, nie wolno tyć, nie wolno jeść, nie wolno pić, nie wolno żyć. Ja się nie boję utyć i tutaj ucho w stronę dam. Pardon, madame, pardon, pytanie jedno mam. Czy czuje pani czaczę? Czy czaczę pani zna? Jak pani wytłumaczę, co znaczy czacza ta? Ma czacza wiele znaczeń i tylko słowa dwa. Cza, cza, cza. U, u, o. Do czaczy tak niewiele trzeba, tylko nogi dwie i tylko biodra dwa, by tańczyć do białego dnia. Dwie nogi pani ma i biodra chyba dwa, więc tańczmy. Cza, cza, cza? Nie, cza, cza, cza. Aha, cza, cza, cza. Tak czyta się, a pisze się ha, ha, ha. Cza, cza, cza. Pariririри. Pardon, madame, pardon. Pytanie jedno mam. Czy czuje pani czaczę?
Czy czaczę pani zna? Jak pani wytłumaczę, co znaczy czacza ta? Ma czacza wiele znaczeń i tylko słowa dwa. Cza, cza, cza. Czy czuje pani czaczę? Ej, czy czuje pani czaczę? Czy czuje pani czaczę? Ej, o, o, czy czuje pani czaczę?
To jest jakieś szaleństwo. Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie.
My tak zaniemówiliśmy, zamarliśmy, że kierownik planu mnie popycha, żeby tutaj nie pchaj mi tak, ja dojdę, dojdę. Ja po prostu, ja po prostu patrzę i oniemiałem, zaczarowany.
Dojdę. Ale czujesz czaczę?
Dzień dobry. Ja czuję czaczę, czuję, tak, tylko ja raczej...
A czy pani czuje czaczę?
Oczywiście, że tak.
Czy czuje pani czaczę?
Jesus.
Czy czaczę pani zna?
Chrypka, chrypka.
Ja pani...
Zobaczę.
Jaka chrypka?
A, taka siaka tam. Dzień dobry, miłe panie. My tu mamy imiona i nazwiska i jak się...
Witamy was serdecznie.
Ja, może ja zacznę, dobrze?
Dobrze?
O, Damian Krawczyk jest pierwszy, tak? Instruktor, choreograf, tancerz. Maria Milosek, Iwona Smolarek, Krystyna Słowik, Jolanta Wagner, Małgorzata Radkiewicz, Grażyna Jarczewska, Anna Krawczyk, Krystyna Paduch, Wanda Chlebna, Regina Czapska. Dzień dobry. Nie pominąłem nikogo, nikogo? Żadnej z pań? O, jak nam dobrze. To jest Asia Górska.
I Łukasz Nowicki, bardzo dziękujemy, że panie u nas są i dają tak dużo energii.
Dzień dobry. George Clooney tam, tam, tak.
Co daje taniec i jak to się stało, że panie postanowiły właśnie w ten sposób spędzać czas? To, to twoja zasługa?
Możecie, możecie mówić prawdę.
Między innymi. Tak, tak, na pewno tak.
Tak?
Damian już był znany ze swojej choreografii tańców i myśmy z, z entuzjazmem przyjęły, że będą takie zajęcia.
Aha.
I
I jak taniec wpływa na zdrowie, na kondycję, na samopoczucie?
Oj, bardzo, bardzo poprawia samopoczucie. Jesteśmy szczęśliwe, zadowolone i chętnie się spotykamy. Poznałyśmy nowe koleżanki, Damiana przede wszystkim. No i ma, mamy nadzieję, że to się dalej pociągnie.
O, to liczymy, że rzeczywiście będzie się to ciągnąć.
Tak jest.
Ja.
Nieskończoność. A pani jak się czuje, jeśli chodzi o taniec?
No przede wszystkim jest to wielka radość i, i ruch, który jest wskazany bardzo. Jeśli mogłabym y, powiedzieć, y, <laughs> to mam taką, no to jest takie nasze motto.
Przygotowane. Tak. Tutaj do kamery prosimy.
Y, fragment z wiersza y, pod tytułem Od juniora do seniora.
Aha.
Y, my jesteśmy duchem młodzi. Wiek nam w niczym nie przeszkodzi. Póki życie w nas się tli, <laughs> przepraszam, zawsze jest czas na taniec. <laughs> Pomyliłam.
Nie, wszystko było
Także to jest...
Wytniemy, wytniemy.
wspaniale.
Spokojnie wytniemy.
Damian, Damian, ja muszę zapytać.
Tak.
Powiedz, jak te zajęcia wyglądają? Jak organizujesz?
Mhm.
Jak frekwencja wygląda
No i...
Tak.
każdego? Czy zawsze są wszystkie panie?
Frekwencja. Tak, frekwe, frekwencja, e, frekwencja jest naprawdę, napra- frekwencja, tak.
Tak? Jezu. I ty jesteś sam?
Ja sam ogarniam tą grupę.
Dwie, dwa razy więcej pań?
Dokładnie tak, trzy razy więcej nawet, dokładnie tak, dokładnie tak.
Trzy razy więcej?
Spotykamy, spotykamy się raz w tygodniu w każdy czwartek o godzinie czternastej, więc to jest też, też taka godzina nietypowa, więc fajnie, że tutaj właśnie e, tak, to wszystko tak działa.
Mhm. No bo obiad się robi o tej porze, więc jak panie sobie to wszystko
No właśnie o to chodzi.
Odkładamy i biegniemy na taniec.
organizują? Aha, czyli obiad może poczekać.
Odkładamy obiad, tak jest tam.
Sprzątanie też może poczekać.
Zdecydowanie.
Tak jest.
Taniec ważniejszy.
I powiem, i powiem szczerze, że w ogóle seniorzy są wspaniali, można z nimi właśnie dobrze współpracować i są zaangażowani, zdyscyplinowani i właśnie chętni.
Że ja nie ma jakichś seniorach, mówisz, że ja tu widzę samą młodość po prostu.
No dokładnie, tak, tak.
Zdecydowanie przesenioralnym czasie.
Ale trzeba to, pod, trzeba to podkreślić, bo właśnie to jest naprawdę coś wyjątkowego, właśnie, że, że seniorzy są właśnie na, na tyle odważni, prawda, żeby ubrać się w taki sposób, żeby przyjść.
Błagam. Znaczy, jeżeli chodzi o strój, to ty przebijasz wszystkich. Także wiesz, w kwestii odwagi, bracie, to panie są bardzo spokojnie
Tak, tak. Czy możesz pożyczyć? Tak.
Tak, pozdrawiam serdecznie, pozdrawiam serdecznie moją stylistkę Małgorzatę Soszyńską, która, która
ubrane. Muszeczko. My też <laughs> pozdrawiamy, tak.
My Martę Dan też.
wczoraj do, do późnych godzin robiła dla mnie właśnie tą muchę i tą kamizelkę zmniejszała mi ją, tak, bo była, bo była na mnie za dużo, także bardzo dziękuję.
Słuchajcie, jakie plany na przyszłość? To jest tylko czacza, jakie to są tańce? Wszystkie te?
Tak, różne, tak.
Co jeszcze tańczycie?
Co panie lubią?
Na przykład,
Co panie lubią?
Hip-hop?
Hip-hop przed nami właśnie Damian, tak? Damian nam...
Wszystkie rodzaje tańca nowoczesnego.
tak jest.
Sambę?
Bo my zamiast chodzić do lekarzy, chodzimy na zajęcia do Damiana.
Ale to jest dobre rozwiązanie.
To naprawdę jest, bardzo działa dobrze wszystko.
On nas toleruje, on nas toleruje, jakoś wytrzymuje z nami, więc jesteśmy zdziwione, że chce.
A co panie są jakieś takie ciężkie do zniesienia?
Nie, nie jesteśmy agresywne, ale, ale, ale no, różnica wieku duża, a on jakoś tak no,
Że trzeba tolerować?
Tak, ja, ja po prostu uwielbiam takich ludzi, uwielbiam pracować z seniorami, to jest mega super, także w Milanówku są właśnie tacy piękni seniorzy i z tego miejsca chcemy
daje sobie radę z nami.
I najpiękniejsze panie w
właśnie pozdrowić.
Które czują
Milanówku.
Dokładnie tak. Które
czaczę.
Zdecydowanie.
czują czaczę, dokładnie tak, tak.
Słuchajcie, dziękuję wam, że nie tańczycie mojego ulubionego stylu bezruch dance.
To je... właśnie prezentujesz?
Prezentuję Tytus Dezo, bardzo ten, a czacze.
Aha.
Także w, w rytmie czaczy pięknie wam dziękujemy za
Tak.
Pożegnamy się właśnie tak, niech
dzisiejszy poranek.
Tak, tak.
bioderka chodzą.
Dziękuję bardzo i chcemy tutaj jeszcze wszyscy pozdrowić panią Martę Goławską i panią Małgorzatę Łysik z Centrum Usług Społecznych za możliwość prowadzenia takich zajęć.
Tak.
Serdecznie pozdrawiamy.
Taką miłą atmosferę.
I miłą atmosferę, tak.
Pania.
Chodźcie, chodźcie. No, no i jak było, no i jak było? Brawo dla nas, nie?
Brawo! Daliśmy ogromne czadu! Naprawdę super, była ładna rozmowa, ładny wierszyk. Był mikrofon podawany do wszystkich, prawda? Tak. Dziewczyn, była, każda dziewczyna była wymiana z imienia i nazwiska. No! I w ogóle no, poszła nam pięknie czacza. Udało mi się wyrwać panią prowadzącą, prawda? Trochę do tańca. Także, także super. Dziękuję wam bardzo i zróbmy sobie, słuchajcie, okrzyk taki, dobra, wszyscy rę rękę tutaj, wszyscy, wszyscy, uwaga. Hip, hip, hurra! I brawo! Super. Tak jest. Brawo dla was. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, tak. Jest show, jest show i, i zobaczcie, jak, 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 jak to jest fajnie usłyszeć właśnie, nawet właśnie od młodej, prawda, osoby, prawda, że to rewelacyjnie wygląda. Wiesz, o co chodzi? Że nie, nie powiedziała nam to, y, załóżmy, osoba starsza, tylko młoda osoba, że to wygląda rewelacyjnie. A co to oznacza, prawda, no, że jednak znamy się na trendach.
Brawo, twoje wizje. Tak, zna, znacie się.
Upiekłam wczoraj, no bo tak.
Nie, no po prostu nie wytrzymam. No brawo, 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 brawo! Dziękujemy bardzo. No to czas na jedzenie. Zobaczcie, jakie... Wow, a co to jest?
To jest y, według wymyślonej y, receptury, to, to jest moja inwencja. To mia, y, ponieważ, y, ponieważ y,
Ale super. Świetne. No to kroimy serwetki i rozdajemy. Tak jest.
ja mam.
Jest nożyk, jest nożyk. No wszystko przygotowane. My jesteśmy, słuchajcie, już po występie, ale dzisiaj, czternastego lutego, są polskie preselekcje do Eurowizji i głosujemy na numer trzy. Uwaga wszyscy, Justyna Steczkowska. Dawaj czadu. No ale wychodzimy, wychodzimy. <laughs> Machamy i machamy i wychodzimy jednocześnie. <laughs> Do widzenia. A! Kamerzysta, kamerzysta. Proszę bardzo, jaki nam piękny materiał nagrał Kuba Ostrowski.